Znani folklory wierzą, że trolle wciąż kręcą się po górach Norwegii, a jego córka jest tym zafascynowana. Nora wyrosła z wiary w magię i zwróciła się w stronę nauki. Obecnie pracuje jako paleontolog. Po prawie 6 miesiącach pracy na stanowisku archeologicznym w końcu odkrywa tajemniczą skamielinę. Uszczęśliwiona, że jej ciężka praca w końcu się opłaciła. Nora świętuje swoje niedawne odkrycie ze swoim zespołem w bazie wojskowej. W drodze minister obrony informuje ich o sytuacji i ujawnia, że ponad 50 ludzi zginęli w tym incydencie. Następnie wyświetla kilka zdjęć strefy zero, a po bliższym przyjrzeniu się możemy zobaczyć gigantyczne dziury w ziemi. Andrea mówi, że wyglądają jak... ale nie jest uprawniony do wyrażania opinii. Urzędnicy przypuszczają, że zniszczenie zostało spowodowane przez jakiś gaz, ale Nora mówi inaczej. Po dokładnym przejrzeniu obrazu odcisku stopy podejrzewa, że może to być prehistoryczne zwierzę, które powstało z gór. Andreas mówi, że może to być sap. Nie jest uprawniony do wyrażania opinii. Jednak urzędnicy rządowi po prostu kpią z Nory, twierdząc, że nie jest to jeden z jej przypadków badań skamieniałości. Wykluczają również możliwość, że za tym wszystkim stoi zwierzę. Kiedyś Nora i Andreas dotarli na miejsce, są zaskoczeni zniszczeniem dowództwa operacji specjalnych. Chris informuje ich o sytuacji, wyjaśniając, że stwór kontynuował swój ślad 2 mile na południe w góry. Ale chociaż przeszukali teren, nie mogli to prawie tak, jakby gigantyczne stworzenie zniknęło. Następnie trio przeprowadza wywiady ze starszą parą, która wciąż jest wstrząśnięta tym incydentem. Żona ujawnia, że nic nie widziała. Jednak usłyszała dziwny dźwięk wycia. Dźwięk był przerażający, podobnie jak King Kong. Było też smutno i smutno. Niestety, informacje są niejednoznaczne, więc Nora musi sama zbadać otoczenie. Nagle wyczuwa dziwny zapach, który prowadzi ją do jednego z gigantycznych śladów stóp. Następnie Nora skanuje teren w poszukiwaniu jakichkolwiek wskazówek, ale o dziwo, nie ma tam żadnych śladów. Biologiczne oznaki. To prawie tak, jakby stworzenie wcale nie było żywym organizmem. Teraz, gdy wszystkie dowody prowadzą do ślepego zaułka, Nora postanawia zwrócić się o pomoc do swojego ojca, z którym była w separacji, który mieszka samotnie w odległej górze. Nora, kapitan Chris i Andreas lecą do niego helikopterem. Ich pierwsze spotkanie jest nieco wrogie, ale Tobias w końcu uspokaja się i zabiera ich do swojego domu. Po chwili grupa pokazuje mu wideo, które odzyskał wcześniej sekret. Tobias jest zaskoczony tym, co widzi i zaczyna mruczeć. Są zdezorientowani. Nora chce naukowego wyjaśnienia, a nie tylko folkloru, aby znaleźć rozwiązanie problemu, z którym mają do czynienia. Tato, przestań gadać o trollach i opowiedz mi o tym trollu. Jednak Tobiasz obstaje przy swojej teorii i wyjaśnia, że trolle wyginęły z powodu chrystianizacji Norwegii. Dodaje, że miał ujawnić prawdę, dopóki nie został zlekceważony jako maniak. Potem łapie swoją torbę i mówi, że jadą na przygodę. Następnie widzimy Norę, jej kolegów i Tobiasza lecących helikopterem w określone miejsce. Po chwili przybywają na wspomniane miejsce i Tobiasz z zapałem zaczyna patrzeć wokół. Zauważa, że topografia została całkowicie zmieniona.
Tymczasem Nora wyczuwa ten sam dziwny zapach. Rozgląda się po okolicy. Nagle widzi, jak duża postać budzi się z tyłu. To gigantyczny troll zakamuflował się, aby wtopić się w otoczenie. Andreas i pozostali również to zauważają i szybko uruchamiają helikopter. Na szczęście grupa ucieka w pośpiechu. Stary, kiedy dotrą w bezpieczne miejsce, na żywo w internecie i pokaż wideo urzędnikom rządowym w Oslo. Teraz wszyscy muszą uwierzyć, że trolle są prawdziwe. Wkrótce po tym, jak premier organizuje operację wojskową prowadzoną przez kapitana Chrisa, przygotowując się do podwójnego. Tobiasz i Nora przeżywają wzruszające momenty ojca i córki, które po raz pierwszy od lat nawiązują więź. W międzyczasie Andreas mówi kapitanowi Chrisowi, że wie wszystko o sprzęcie wojskowym, ponieważ gra w Call of Duty. Potem przybywa troll i wojsko szaleje. Jednak pomimo ich najlepszych wysiłków, troll nie wydaje się być w żaden sposób dotknięty. Wydaje się, że ma moc regeneracji, a także może wyczuć krew swoich ofiar. Po zabiciu jednego z żołnierzy, Tobias wstaje i próbuje uspokoić stworzenie. Uzbrojony, rozciągnięty. Wydaje się, że odniósł sukces. W tym samym czasie przybywa inny pojazd i uderza trolla kilkoma kulami, obracając się i zgniatając ludzi wewnątrz. Tobias zostaje nieumyślnie uderzony ogonem trolla, wyrzucając go w powietrze i rozbijając się o ziemię. Próbuje coś powiedzieć Norze, ale niestety umiera, zanim będzie mógł rozwinąć swoje słowa tej nocy. Zrozpaczona Nora przegląda dziennik ojca, próbując dowiedzieć się, jak powstrzymać trolla lub przynajmniej lepiej go zrozumieć po wielu godzinach czytania. Dowiaduje się, że trolle używały rzucać głazami w kościoły, ponieważ nienawidzili dźwięku dzwonów. Później dzieli się informacjami z urzędnikami, twierdząc, że muszą myśleć nieszablonowo. Minister obrony nie chce realizować tak naciąganego, zabobonnego planu, ale ponieważ nie mają lepszego wyjścia, generał i premier dają jej zielone światło. W następnej scenie widzimy cztery helikoptery wojskowe, z których każdy jest przymocowany do dużego kościelnego dzwonu, poruszającego się w kierunku trolla. Plan wydaje się początkowo działać, a troll staje się wyraźnie słaby, ale po chwili przyzwyczają się. I niszczy większość helikopterów, a pomysł Nory, by zaatakować potwora dzwonami kościelnymi, spektakularnie zawodzi, powodując jeszcze większą masakrę i zniszczenia. Z drugiej strony Andreas dowiaduje się, że rząd planuje zbombardować Oslo w nadziei na zniszczenie trolla. Ma na ten temat pewne przemyślenia, ale wciąż nie ma uprawnień do wyrażania opinii, więc rezygnuje z posiadania. Nora i Andreas szybko opuszczają kwaterę główną. Tysiące ludzi ustawia się w kolejce do opuszczenia miasta. Wśród nich są także Andreas i Nora. Ta ostatnia jest wciąż wypatroszona, że nie mogła znaleźć rozwiązania problemu trolli i postanawia po raz ostatni zajrzeć do dziennika swojego ojca. I oto znajduje wskazówkę. Zauważa, że w dzienniku wielokrotnie zapisano słowo wysyłanie. Andreas mówi jej, że wysyłanie to tak naprawdę książę mieszkający w Pałacu Królewskim w Oslo. Jak Nora o tym nie wiedziała?
Podobno jest jednym z najbogatszych facetów w kraju. Słysząc to, Nora nalega, aby zawrócili samochód i wrócili, wierząc w wskazówkę. Leży w Pałacu Królewskim w Oslo. Po chwili docierają do pałacu. Wygląda na to, że też na nich czeka. Następnie zabiera ich do środka i w końcu wyjawia prawdę o norweskich trollach. Jak się okazuje, Tobiasz miał rację przez cały czas. Te mityczne stworzenia faktycznie chodziły po kraju w pałacu. Nora i Andreas zostają zabrani głęboko do podziemnych tuneli, gdzie wysłanie ujawnia, że on i inni urzędnicy zniszczyli życie Tobiasa. Aby chronić ich sekrety, kiedy tata Nory zbliżył się zbytnio do prawdy, wysyłając się, zaaranżował umieszczenie starca w szpitalu psychiatrycznym, aby chronić sekret. A tym sekretem są szczątki szkieletu rodziny trolli pod ziemią. Pałac Królewski został zbudowany na szczycie jaskini króla trolli po tym, jak chrześcijanin zmasakrował swoją rodzinę i zostawił go na pewną śmierć wewnątrz góry. Tutaj dowiadujemy się, że troll, który sieje spustoszenie w całym kraju, jest tak naprawdę królem trolli. To wyjaśnia, dlaczego olbrzym zmierza w kierunku Oslo, a przede wszystkim próbuje wrócić do domu. Sendyn nadal wyjaśnia, że nic nie jest ważniejsze dla trolli niż rodzina i podczas chrystianizacji Norwegii. Król trolli został zwabiony na górę Dover i uwięziony, oczywiście, wypuściły go wcześniejsze ładunki wybuchowe, a teraz wraca do Oslo, aby spróbować ponownie połączyć się ze swoimi dziećmi. To właściwie dość smutne. Nora i Andreas są zszokowani, gdy poznają prawdę. Są jeszcze bardziej przerażeni, kiedy zobaczyć szkielety rodziny trolli. Kiedy Nora oświetla kości światłem UV, zauważa, że skwierczą. Wtedy zdaje sobie sprawę, że trolle są rzeczywiście wrażliwe na światło. W tym celu dzwoni do kapitana Chrisa i informuje go o plan. Chce otoczyć króla trolli łóżkami do opalania i wystawić go na działanie promieni UV, podczas gdy Chris wzywa innych żołnierzy, by zastawili pułapkę na trolle. W tym jedyną czarną postać w całym filmie. Był tam tylko symbolicznie. Andreas prosi swojego przyjaciela Sigrida z powrotem w placówce rządowej o opóźnienie planu bombardowania Oslo. Na szczęście Sigrid okazuje się geniuszem hakerskim i skutecznie powstrzymuje myśliwiec przed wystrzeleniem pocisków, kiedy Oslo wciąż jest nienaruszone, a plan bardzo żywy. Andreas Sinus. Nora wkracza do akcji. Najpierw zdejmują dużą plandekę z tyłu ciężarówki i odsłaniają czaszkę dziecka trolla, którą znaleźli pod nią. Następnie odjeżdżają, wabiąc zbliżającego się olbrzyma w kierunku pułapki na światło UV. Jakiś czas później troll nieumyślnie rozbija czaszkę i zdaje sobie sprawę, że nie ma już wściekłej rodziny. Następnie zwraca swoją uwagę na Norę i Andreasa, zdeterminowanych, by zmusić ich do zapłaty. Gdzie indziej w bazie wojskowej tajemnica zostaje ostatecznie złapana na gorącym uczynku. Jednak podczas gdy ona majstruje przy systemie rakietowym, generał nakazuje jej przerwać plan rakietowy, gdy potwierdzą, że w pobliżu są cywile. W międzyczasie Nora i Andrea jakoś zdołały zwabić trolla w wyznaczone miejsce, nie tracąc czasu. Pojazdy wojskowe otaczają go i zaczynają świecić na niego potężnymi lampami UV. Plan działa i troll powoli płonie żywcem. Jednak widok cierpienia olbrzyma, Nora w ostatniej chwili zmienia zdanie.
Zdaje sobie sprawę, że zabijanie potwora jest złe, więc wyłącza światła, których z jakiegoś powodu nie pilnują wojskowi, i próbuje uratować mu życie. Trolla, aby udał się w góry, gdzie może być bezpieczny. Ale niestety jest już za późno. Następuje chwila spokoju, aż do nagłego uderzenia wschodu słońca sprawiają, że król trolli zapada się w kupę tuż przed tym, jak całkowicie zamienia się w kamień. Nora wyciąga rękę i dotyka go delikatnie. To coś wygląda trochę jak mój tata, myśli Nora. Podczas gdy wszyscy inni się radują, Andreas i Nora zaczynają się zastanawiać, czy więcej trolli nie może ukrywać się głęboko w norweskich górach. Nora decyduje wtedy, że powinni nazwać ten obszar, aby uprzedzić Boulder. Pojawia się premier i mówi Norze, że nie wie, co powiedzieć. Następnie przystępuje do zrobienia dokładnie tego. Nie mówi naszemu bohaterowi dosłownie nic. W ostatniej scenie film przeskakuje do Dover Mountain, gdzie możemy zobaczyć poruszającą się całą masę kamieni. Nagle spod gruzów wyłania się kolejny troll.